Dzień w minutę, Michał Kobosko. W niezmiennie genialnej powieści politycznej George'a Orwella rok 1984 za inwigilację i za egzekucję obywateli odpowiadało Ministerstwo Miłości, a za prowadzenie kłamliwej propagandy Ministerstwo Prawdy. Lata mijają, jedno się nie zmienia, żądza, absolutna chęć polityków, żeby mieć nad nami wszystkimi pełną kontrolę. Rząd tak zwanej Zjednoczonej Prawicy wyszedł właśnie z pomysłem, z projektem ustawy o wolności słowa w internecie. W założeniu miało to mieć istotne znaczenie, walka z dezinformacją i z cenzurą w sieci. Cenzurą, dodajmy, nakładaną przez różne Facebooki i Twittery, portale, które czasem blokują profile ekstremistów. Eksperci przeanalizowali projekt tej ustawy i wyszło im, że jest tak jak zwykle. Prawica co innego mówi, a co innego robi. Gdyby ten projekt ujrzał światło dzienne, gdyby stał się prawem, to rząd miałby pełne prawo, pełną swobodę decydowania o tym, co nam wolno, a czego nam nie wolno w internecie. Projekt jednak podobno nie ujrzy światła dziennego. Stało się z nim to, co bardzo często dzieje się z projektami tego tak zwanego zjednoczonego rządu, to znaczy jedni pokłócili się z drugimi. Obozy Ziobry i Morawieckiego prowadzą ze sobą totalną wojnę na wyniszczenie i w związku z tym zablokowany został także ten projekt. Ale nie miejmy złudzeń, ten rząd nam nie odpuści. Już kombinują coś innego, to by pod pretekstem troski o cyberbezpieczeństwo pozwolić rządowi, poszczególnym ministrom na wyłączanie nam dowolnych serwisów internetowych. Lata mijają, Orwell ma się świetnie i z każdym dniem coraz lepiej.